Dzień dobry, dzień dobry, witam Was na moim kanale kulinarnym. Dzisiaj coś bardzo letniego, bardzo orzeźwiającego, bo znowu mamy upały w Polsce. Proponuję Wam dzisiaj zupę stalówkowo-sekcjową oraz przepyszną letnią sałatkę z korpusików. <laughs> Taki żarcik. Oczywiście tu Sylwia z nosem w zeszycie. Dzisiaj nie mam zeszytu. Dzisiaj, moi drodzy, coś, co oprócz nosa do tego zeszytu musimy wkładać, a mianowicie odcinek piórowy. A zatem już przestaję żartować i wyławiam z tej mojej kolekcji coś, co mi się dzisiaj przyda. Już wiecie, o czym będzie ten odcinek, bo przeczytaliście tytuł. Dzisiaj porozmawiamy o pewnej marce, o pewnej firmie, których pióra bardzo lubię i których mam najwięcej w swojej, ja nie lubię słowa kolekcja, ponieważ ja te wszystkie pióra kupiłam z myślą o tym, że nie będę ich kolekcjonować, tylko będę nimi pisać. A zatem to, co widzieliście przed chwilą, to jest niezbędny element pracy z piórem, czyszczenie. I co jakiś czas, jak pióro odkładam, ponieważ u mnie pióra są w rotacji i niektórymi, które bardzo lubię, piszę bardzo często, ale czasami zmuszam się do tego, żeby je wyczyścić, wysuszyć, dlatego właśnie korzystam z tego, że jest bardzo ciepło i właśnie odmaczam, odmaczam resztki atramentu, stąd ta zupka. I właśnie czyszczę bardzo, bardzo sumiennie resztki atramentu, szczególnie te, które właśnie ła, spłynęły mi z jakiegoś powodu do środka. I dzisiaj właśnie miałam nie używać. Po ostatnim odcinku, który przejrzałam, słowo właśnie jest zakazane. Sylwia, nie mów właśnie. Dzisiaj firma KAWECO. Niektórzy myślą, że jest to firma japońska, bo tak brzmi KAWECO, KAWECO, ale nie. Jest to firma niemiecka, stara firma i dzisiaj właśnie, miałaś nie mówić właśnie, dzisiaj pióra tej marki, tej firmy. Kaweco, nazwa Kaweco pochodzi od pierwszych liter założycieli firmy, pana Kocha. Powinno być Koweco, ale z jakiejś przyczyny zdecydowali się, że Koch będzie K, W, czyli Weber i Company, czyli firma, spółka. Stąd wzięła się nazwa. Początkowo Kaweco to była tylko nazwa jednej z linii piórowych, które oferowali, a obecnie jest po prostu nazwą firmy. To, co w tej chwili widzicie, to jest mój, moja kolekcja od najstarszego pióra, które posiadam, aż do tego, które dodałam cztery miesiące temu, jako pamiątkę z podróży do Portugalii. No dobrze, no to w takim razie, skoro nie gotowanie na ekranie, no to co ja mogę powiedzieć o tej kolekcji? Dzisiaj y, chciałabym Wam trochę poopowiadać z perspektywy użytkownika tych piór, ale będę, no wiecie, zawsze wszystko coś kosztuje, więc będę się posiłkowała cenami, które y, dzisiaj sobie wynotowałam z firmy Concept, Paper Concept, o, tak, oni mają wiele sklepów w Krakowie, w Poznaniu, dwa w Warszawie. Ja akurat kiedyś ich odwiedziłam w Katowicach. Więc wszystkie ceny, które dzisiaj usłyszycie oraz linki do produktów właśnie pochodzą z tego sklepu. Oczywiście produkty Kaweco, firmy Kaweco są bardzo popularne i znajdziecie je w wielu innych sklepach, ale żebyśmy mieli to porównanie, żebyśmy mieli jasność, które są tańsze, które są droższe i dlaczego, z czego wynika ta cena, no to właśnie o tym będę dzisiaj mówiła. Najstarszym piórem w mojej kolekcji, jeżeli chodzi o firmę Kaweco, to jest Kaweco Brass Liliput. Dzisiaj też będę mówiła o anatomii pióra, więc będę się posiłkowała moją ściągą. To akurat jest ze sklepu F P N, mojego ulubionego miejsca, w którym kupuję inne pióra. Niedługo już o nich również poopowiadam, czyli w firmie T W S B. I tutaj macie anatomię pióra. I dzisiaj właśnie <laughs> będę mówiła, odnosiła się do tego, z czego się pióro składa. No oczywiście składa jest, jest kompozytem materiałów i oczywiście cena bardzo jest uzależniona od tego, z czego pióro jest wykonane. To jest wykonane z miedzi, pięknie patynuje, to ma dziesięć lat, więc widzicie patynę, takie zaśniedzenia. Jest to pióro, które jest pomyślane jako pióro kieszonkowe. One wszystkie właśnie przeze mnie zostały zakupione z myślą o noszeniu ich w torebce jako takie pióro codzienne do szybkich notatek. Jak widzicie, ta część Czyli skuwka uotwarte. <laughs> Pióro jest bez klipsa, bez tej części i ma system zamykania na wkręt, więc nie jest aż takim szybkim piórem jak inne, które właśnie wyjmuje się. A zatem stalówka jest stalowa, malusieńka. Oczywiście jest oferowana w różnych grubościach, od E F-ki, czyli bardzo cienkiej, aż do, o tym za moment przy tym piórze, aż do piór kaligraficznych, które są ścięte i mają nawet dwa przecinek trzy milimetra i grubsza. A zatem to jest pióro Liliput. Może być oferowane w wersji aluminiowej, znacznie lżejszej. To sporo waży, jak na takie maleństwo. W tej chwili kosztuje trzysta złotych. No, cena miedzi obecnie jest dosyć wysoka, stąd właśnie cena stosunkowo znowu wysoka w porównaniu z jego braćmi. I właśnie świetnie leży w ręce. Ja mam stalówkę E F, więc to jest pióro, które mi towarzyszyło przez wiele, wiele lat. Prawie osiem lat miałam je przypięte. Miałam dokupione do niego taki właśnie małe etui, bo nie ma klipsa i ono było właśnie tutaj w moim Traveler's Notebook w, w formacie passport, tak sobie mieszkało. Teraz mamy pióro, o którym kiedyś znowu opowiem. Takie dzisiaj z autoreklama, pióro firmy Travelers Company, które noszę obecnie. A zatem pierwsze pióro w mojej kolekcji, użytkowej kolekcji, to właśnie Kaweco Brass Liliput. Wersją, na którą się sępię od wielu, wielu lat, naprawdę sępię, to jest e, <laughs> słowo, które w tej chwili używam z rozmysłem, to jest wersja stalowa, ona się nazywa niebieska, ponieważ ona jest taka przypalana i no, wygląda po prostu bajecznie. Zaraz potem kupiłam wersję, która jest z kolei najtańsza. Jest to Kaweco Skyline Sports. Wszystkie właśnie te ośmiokątne pióra to, to linia Sport. To jest pióro, które uzyskuje pełną długość właśnie w momencie, kiedy nasadzimy skuwkę na korpus. Ona jest, jak ją kupujecie, to kupujecie ją bez klipsa. Klipsy są wymienne i oferowane są w kolorze srebrnym, złotym i w dwóch takich Różniących się od siebie. No ta jest, wygląda trochę vintage ten klips, a ten jest taki nowoczesny. Więc w takich dwóch wersjach. Ja mam słabość do piór, które mają całe to oprzyrządowanie w kolorze srebrnym, ale ono jest zdecydowanie mniej popularne wśród producentów, więc wiele moich piór, mimo że wybrałabym wersję srebrną, to mam w kolorze złotym. A zatem wersja bardzo leciusieńka, jest to jedno z najlżejszych piór w mojej kolekcji. I teraz zajrzymy, bo jeszcze o tym nie mówiłam. Pióra KAWECO, przez to, że są właśnie piórami kieszonkowymi, zasadniczo kupuje się jako pióra, do których będziemy wkładać naboje, kartridże. Moimi ulubionymi są właśnie te kolory: czarny, podstawowy czerwony, czarny i niebieski. Ale jeżeli byście chcieli je napełnić innym atramentem, atramentem KAWECO, to jest stara butelka, obecnie ona jest taka kwadratowa i ma dekielek metalowy, jak mm, słoiczek. Jeżeli chcielibyście je załadować atramentem z butelki, to trzeba dokupić do niego tłoczek, takie maleństwo, ono jest bardzo, bardzo niewygodne. Jak macie paznokcie dłuższe, to naprawdę i tutaj właśnie po napełnieniu zakręcamy i jest pióro gotowe do użytku. Ja o wiele częściej, ponieważ nie przepadam za, za tym właśnie tłoczkiem, jeszcze mam jeden, który nie mogę znaleźć, z takim ssakiem. Do właśnie Liliputa go miałam kupiony, ale gdzieś mi zginął, bo to są takie maleństwa, że łatwo je zgubić gdzieś tam. Dlatego w momencie, kiedy pióro kupuję, ono przychodzi, teraz pokażemy ja tak zwaną prezentację danego wyboru. Ono przychodzi w takim papierowym opakowaniu, następnie ma puszeczkę, pudełeczko, które jest zrobione z metalu. Jak otwieramy, to mamy naklejeczkę, mamy trochę tutaj właśnie informacji papierowych, gwarancję i mamy miejsce na dwa pióra. Oczywiście kupujemy tylko jedno, ale jakbyśmy chcieli je nosić w tym pudełku, to jest to taki właśnie pełnofunkcjonalny piórnik. A zatem bardzo ładna prezentacja wyrobu. I ja te wszystkie pudełeczka nie wyrzucam, używam je do przechowywania różnych innych piórowych rzeczy, na przykład wkładów do długopisu, ale również mam jedno z tych pudełek, to jest moje pudełko na rzeczy, które się przydają w momencie, kiedy się korzysta z piór, to jest właśnie ścierka do wycierania, ale również różne tłoki do różnych modeli piór oraz strzykawka z, no chodź tutaj, z igłą, którą najczęściej, przyznam się szczerze, napełniam pióra Kaweco atramentami, ponieważ no, jest to tak małe pióro, że bardzo trudno się je napełnia właśnie poprzez taki mały konwerter. Bardzo to jest niewygodne. A zatem moje drugie pióro w kolekcji to Kaweco Skyline Sport. Kolor to mint. Trochę zrobimy porządków tutaj. A co? Okej. Dobra, odkładamy na bok, ale ten klipsik jeszcze zostawię, bo za chwilę przejdę do pióra, który tego klipsa nie ma. Jest to fragment kolekcji kaligraficznej. Ono przychodzi w takim bardzo dużym pudle, też metalowym. I tutaj oprócz głównego plastikowego, przepraszam za hałas, ja tutaj to wycięłam, bo mnie szkoda po prostu w szufladzie miejsca na tak wielkie pudło. I tutaj przechowuję resztkę, czyli to pióro to jest takie pióro, gdzie mamy aż cztery stalówki wraz ze spływakami oraz sekcję, to jest ta część, za którą trzymamy pióra, oraz mamy takie skówki, które są z takiego miękkiego materiału. I zamiast to wszystko wyjmować, tak jak normalnie w piórach to robimy, to my po prostu sobie nakręcamy yy, cały ten element na pióro. I bardzo, że możemy mieć w jednym czasie, tak jak ja, czarny, niebieski, zielone atramenty i właśnie wymieniać sobie grubość stalówki. Ten zestaw obecnie oferowany jest w Paper Concept w wersji tej miętowej, a nie czarnej jak moja. Kosztuje dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jak widzicie, za dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych mamy cztery aż te elementy, czyli tak jakbyśmy mieli cztery pióra. Oferowane grubości to jest właśnie jeden przecinek jeden milimetra, jeden i pół, jeden przecinek dziewięć i dwa i pół najgrubsza. Także możemy się pobawić w kaligrafię. Bardzo ładnie mamy, yy, może ja nie chcę tutaj za dużo pisać, bo dzisiaj nagrywam na stojąco, ale zobaczcie, dzięki tak ściętej stalówce nasze pismo może wyglądać tak, jakbyśmy fleksowali. Czyli mamy zróżnicowaną grubość linii, tak?
I mimo że ze mnie kaligraf z Bożej łaski, to mogę sobie właśnie takim piórem trochę ułatwić sprawę. Ono przy, przychodzi, jeżeli chcemy dokupić, to musimy osobno dokupić klips. A zatem zestaw do kaligrafii. Kolejnym piórem, które dostałam w prezencie na urodziny kilka lat temu, to jest pióro, o którym marzyłam wiele, wiele lat. Najcięższe z tych wszystkich, znowu w wersji miedzianej. Jest to model Sport, ale nie w plastikowej materiale. Pióra są zasadniczo produkowane z żywic, tak na kompozytów plastikowych, które nazywamy resin, tak, żeby było trochę bardziej fancy, ale to jest metalowe, nie drewniane. O drewnianych piórach też kiedyś poopowiadam, mam je w swoim zestawie. To jest właśnie pióro również spatynowane, ponieważ jest miedziane. Jest to pióro jedne z najdroższych, bo miedź jest drogim materiałem, jest również najcięższe, ale to jest pióro, które jest pancerne. No bo nawet jak upadnie, są filmiki niestety, nie pochwalam <laughs> takich wyczynów, ale ono rzeczywiście można je wrzucać bez piórnika, bez żadnych etui i ono wytrzyma takie traktowanie. I właśnie najczęściej to to pióro zabieram ze sobą w podróże, bo no, podróżując bardzo często jest yy, taka możliwość, że nam pióro spadnie albo gdzieś nim, nim uderzymy. Ono obecnie kosztuje czterysta piętnaście złotych w tej wersji właśnie bez klipsa. Klips jest osobno kupowany i to jest ta właśnie wersja taka bardziej fikuśna, nie taka prosta. Również z mosiądzu, ale w innym odcieniu. Kolejnym piórem, które kupiłam, dlatego że było bardzo, bardzo popularne i wszyscy się piórowi maniacy strasznie na nie nakręcili, to jest pióro, które opalizuje. To jest wersja kolorystyczna Iridescent Pearl i ono rzeczywiście jest takie perłowe, z taką poświatą. Sporty są oferowane jako nieprze-, takie nieprzezroczyste plastiki. Mogą mieć dwa kolory tego oprzyrządowania, czyli zarówno tutaj ten ozdobny, ta gałka taka ozdobna, finial, e, może być złota i możemy mieć oczywiście złotą stalówkę w kolorze złota, nie złotą, tylko w kolorze złota i również klips może być złoty. Ja nie mam pióra w tym kolorze, ale ono wtedy popularnie nazywane jest nie Skyline, tylko Classic.
Zamiast wersji nieprzezroczystej mamy też materiał, który jest przezroczysty i wtedy modele są oznaczane jako frosted, Sport Frosted. Ja również tego pióra nie mam, za to kupiłam sobie to i jestem z niego niezadowolona, ponieważ pióra te są tanie, są produkowane masowo. I teraz pokażę Wam coś, za co kocham pióra Kaweco, yy, ponieważ wymiana stalówki, proszę Państwa, to jest tak naprawdę sekunda. To pióro, akurat przyszło ten egzemplarz, ma stalówkę, która strasznie jest tępa, tak? Widzimy tutaj spływak, widzimy stalówkę i oczywiście ja mogę kupić taką stalówkę, ale to pióro już ma swoje lata, jest całe, zobaczcie, żółte od atramentu, który kiedyś pod wpływem ciśnienia w samolocie mi wleciał do mm, skówki i zabrudził ten materiał, który jest w jasnym kolorze, a zatem stalówka jest genialna, gładziusieńka, pięknie pisze, ale samo pióro już się tak bardzo pięknie nie prezentuje i ja sobie ją nakręcam, a właściwie powinnam ją po prostu wcisnąć i zobaczcie, z pióra, które jest piękne, ładniusie, ale pisze fatalnie, poprzez wymianę prostą stalówki zrobiłam nową. No i to jest właśnie super sprawa. A tą sobie odłożę na bok, albo póki co nakręcę na starą sekcję, na ok, tylko której nie mogę znaleźć, gdzie jest sekcja od mojego menta. A, tutaj, no to oczywiście jest ten. No i teraz mam nie tylko brudne pióro, ale również takie, którym nie będę pisała, bo po prostu haczy. To, co musicie wiedzieć o firmie Kaweco, to, że ich pióra czasami trafi, trafiacie na egzemplarz, który genialnie pisze, ale czasami trafia się akurat egzemplarz, który ma stalówkę źle wyszlifowaną, bo jest to po prostu masowa produkcja. Ale to nie jest problem, bo właśnie wymiana jest bardzo, bardzo <laughs> banalnie wręcz prosta. Teraz pióro, które jest ze mną w październiku, będzie dwa lata. Kupiłam je w Warszawie na Dniu Pióra Wiecznego i jest to Kaweco Original. To jest takie nawiązanie do starego modelu pióra Kaweco, pióra kieszonkowego i ono jako jedyne ma większą stalówkę. Możecie go kupić z tą malutką, klasyczną stalóweczką. Ono wtedy nosi, jak szukacie w opisie, zero sześćdziesiąt, to jest tam mała stalówka, a to jest droższe i to tutaj pasują do tego pióra wszystkie, wszystkie te stalówki, które są oznaczone dwieście pięćdziesiątką.
To pisze jak złoto, mimo że to jest znowu bardzo, bardzo cienka, to jest E F K. Właśnie mówiłam Wam, że ja je kupuję z myślą o moich małych zeszytach, małych notesach, a one mają po prostu bardzo drobną kratkę, więc moje pismo automatycznie musi się troszeczkę skurczyć. A zatem Kaweco Original, ta wersja kolorystyczna to jest Black Chrome. Z mniejszą stalówką kosztuje czterysta trzydzieści złotych, a z tą większą kosztuje w tej chwili pięćset trzydzieści złotych. Ale wierzcie mi, warto tą stówkę dołożyć, bo pisanie tym piórem, jak widzicie, nie za bardzo się da ją ten, ale to już jest próbo, pióro yy, pełnowymiarowe. Jej nie trzeba, tak jak właśnie sportów, yy, za, sobie przedłużać yy, skówką, ponieważ się bardzo wygodnie pisze nawet w tej nieprzedłużonej wersji, kiedy nie nasadzamy skówki. Rewelacyjne i tutaj w cenie już jest klips. Możemy go sobie odkręcić i jeżeli nie, nie chcemy go mieć, to możemy go sobie wyjąć, ale w cenie już mamy pełen zestaw. No i ostatni dodatek do mojej kolekcji, do mojego zestawu, to jest znowu model Sport, ale w takiej najbardziej wypasionej, nie, nie najbardziej, o, o tym jeszcze powiem, jaka jest najbardziej wy, wypasiona <laughs> wersja, najnowszy dodatek do rodziny sportów. Ten model to jest Kaweco Art, ta wersja kolorystyczna to jest Lastrico Terrazzo. Marzę jeszcze o wersji Hickory Brown, która jest po prostu rewelacyjna, to samo takie w takie ciapki, ale brązowe. Ten model również przychodzi do Was z klipsem. Ja mam akurat w wersji właśnie złotej i to jest moja pamiątka. Ja bardzo często kupuję pióra, żeby upamiętnić jakieś wydarzenie. Mówiłam o tym, że nie, nie przepadam za tym złotym oprzyrządowaniem, ale ten w tej wersji prezentuje się bosko i pasuje do wszystkich moich ulubionych brązowych atramentów, również niebieskich. To jest po prostu przepiękne pióro. I zobaczcie, to jest mój wpis z mojej podróży. W Porto jest najstarszy sklep papierniczy, nazywa się Araújo and Sobrinho. Papelaria to jest sklep papierniczy, ma taką fajną pieczątkę. I właśnie z wizyty, z mojej podróży do Portugalii przywiozłam taki właśnie sobie suwenir. Oprócz wspomnień mam coś bardzo takiego użytkowego i to pióro naprawdę bardzo lubię. Akurat trafiłam na stalówkę, która jest przepięknie wyszlifowana i mimo że to jest F K, to jest tak samo gruba, gruba jak niektóre E F-ki w mojej kolekcji.
I jest gładziusieńka, absolutnie gładziusieńka, fantastycznie pisze. I ten model kosztuje w tej chwili czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wspomniałam o piórze, które jest najnowszym dodatkiem do linii Sport. I jest to pióro, które nie ma y, systemu kartridżowego z nabojami. Nie kupuje się do nich również konwerterów, za to ma system tłokowy, czyli napełniamy pióro, tak jak moje T W S B, czyli odkręcamy, wyciągamy i tworzymy podciśnienie po prostu tło, tłoczkiem. Także to jest najdroższe, bo jest to najbardziej skomplikowany system, więc to pióro jest najdroższe i jest oferowane w różnych wersjach kolorystycznych. A zatem to jest moja rodzina Kaweco. Tak ona się prezentuje. Mam dwa etui, atrament, naboje, które stosunkowo rzadko używam, ale są. No i kilka opakowań, które umilają mi moje przedsięwzięcia. Fantastyczne pióro, po, po, polecam je dla początkujących, którzy jeszcze nie wiedzą, czy pisanie piórem to jest w ogóle ich, y, y, no, <laughs> coś, co ich interesuje, tak? Y, pióra stosunkowo niedrogie, które są niezawodne, y, zasadniczo się nie psują i naprawdę można się wciągnąć w to hobby pisania czymś innym niż ołówkiem albo długopisem, ponieważ przyjemność patrzenia na te cacka to już jest duży walor, ale również przyjemność pisania, stawiania ładnych liter, bawienia się różnymi odcieniami atramentów. To jest naprawdę coś, co jest częścią tej zabawy piórowej. Także nosem w zeszycie się żegna. W przyszłą środę opowiem Wam o piórze, od której w ogóle zaczęło się moje życie piórowe i które zostałam zmuszona zakupić w momencie, kiedy zaczęłam edukację w klasie czwartej. To był pomysł pani polonistki. A zatem w przyszłą środę, jak macie ochotę, dołączcie do mnie. Będę opowiadała o piórze, które miało sporo dzieci w P R L-u, czyli pióro Hero oraz pióro, na którym jest ono wzorowane, które również mam w swojej kolekcji. A zatem do usłyszenia. Wszystkie linki do produktów macie w komentarzu i zachęcam Was do tego, żebyście mi opowiedzieli, jaka jest Wasza ulubiona marka piórowa, czy jest to Kaweco, czy kiedykolwiek mieliście okazję pisać tymi piórami. No i czy Co w ogóle sądzicie o kolekcjonowaniu piór? Ponieważ mimo że te pióra są bardzo tanie, jest wiele osób, które chciałoby mieć każdy jeden model, każdy jeden kolor. Jest wiele osób, które właśnie wymienia i poszerza regularnie swoje kolekcje właśnie o to, co wypuszcza firma KAWECO co roku. Do usłyszenia, do zobaczenia, miłego dnia, pa pa!